Dzień dobry. Dziś mamy kolejną porcję dobrych informacji. Nie tak dawno chwaliliśmy się osiemdziesięcioma milionami złotych z Krajowego Planu Odbudowy, które trafią do naszego szpitala, a już dzisiaj możemy powiedzieć o kolejnej dużej inwestycji. To kompleksowa przebudowa i remont budynku A. Ten budynek jest doskonale znany chociażby wszystkim mamom, które rodziły właśnie w naszym szpitalu, ale i także pacjentkom onkologicznym.
W dniu dzisiejszym podpisaliśmy umowę z firmą Adamiec z wielką nadzieją, że po pięciuset dniach oddamy budynek do użytkowania i wreszcie Szczecinianki i zachodniopomorzanki będą mogły rodzić w warunkach bardzo dobrych i nowoczesnych.
Rozpoczynamy trzeci i ostatni etap inwestycji związanej z przebudową położnictwa i ginekologii. Wartość podpisanej umowy z generalnym wykonawcą to ponad trzydzieści siedem milionów złotych. W ramach realizowanej inwestycji przebudowane zostaną wszystkie piętra budynku A, w ramach których powstaną nowoczesne sale chorych, gabinety zabiegowe, pomieszczenia poradni oraz cała infrastruktura towarzysząca pracy oddziałów. Zakończenie robót planowane jest na sierpień dwa tysiące dwudziestego szóstego.